Czy Rosja i Katar stracą prawo organizacji igrzysk w dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Jeszcze miesiąc temu powiedziałbym, że absolutnie to jest niemożliwe i na sto procent tam odbędą się oba turnieje. Ale dzisiaj, już po tych wydarzeniach, po tych kolejnych dowodach, które właściwie z dnia na dzień wychodzą na światło dzienne, już tego nie wykluczam. Wręcz z samej FIFA już dzisiaj płyną takie komunikaty, że jeżeli komukolwiek F B I czy Prokuratura Generalna Stanów Zjednoczonych udowodni korupcję, że ktoś, ją, ktoś coś komuś wręczał, a ktoś coś przyjmował, to jak najbardziej jest możliwe, żeby odebrać prawo organizacji tym komitetom, które korumpowały. Wiem, że istnieje bardzo duża grupa działaczy FIFA oburzonych, takich nazwijmy, ingerencją UEFA, ingerencją właśnie rządu Stanów Zjednoczonych. Uważają, uważają ci działacze, zwłaszcza z Afryki i z Azji, tak jak i prezydent Rosji Władimir Putin, że to jest decyzja polityczna, że to jest skutek amerykańskiego imperializmu, który po prostu chce ten mundial w dwa tysiące dwudziestym drugim przyciągnąć do Ameryki, a ten w dwa tysiące osiemnastym zorganizować w Anglii. I Anglia i Stany Zjednoczone walczyły o oba te, o oba te turnieje, więc nawet w razie odebrania Rosji i, i Katarowi turniejów, wcale nie jest pewne, że one wówczas trafią tam, gdzie rzeczywiście no, idealnie byłoby je rozegrać, czyli właśnie w Anglii, właśnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie tak naprawdę i za dwa miesiące, jakby się dzisiaj skrzyknęli działacze, to można by tam zorganizować taką wielką imprezę, ponieważ wszystko już jest na miejscu, i stadiony, i, i hotele, i lotniska, i, i wszystko, co trzeba do rozegrania wielkiego turnieju. Pamiętajmy, że, że, już, że już część obiektów powstała w Rosji, czy też yy, powstaje. Jeśli miałby to dostać inny kraj, no to powinien dowiedzieć się o tym yy, jak najszybciej.
Feel the game.